Kondycja nie ma nic do znaczenia, to liczy się od najważniejsze.
Jest Górnik, a, a Górnik też miał remis.
Przegrywa.
I to uczynił w tym momencie. Ja prosiłem kibiców o wstrzemięźliwość, jednak to wymyka się jak zwykle spod kontroli. Niemniej awans do pierwszej ligi w sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym drużyny K S Z O Ostrowiec stał się faktem. Wielkie, wielkie brawa dla drużyny trenera Wiesława Wojno. A specjalna dedykacja od wszystkich sympatyków piłki nożnej w naszym mieście, wszystkim, którym na sercu leży dobro ostrowieckiej piłki. Oczywiście dołączam się do tego ze swoją skromną osobą.
Koniec meczu.
We are a Champions Queenu dla nowego pierwszoligowca drużyny.
K S Z O wygrał jeden zero i awansował do pierwszej ligi. Piłkarze bawią się z kibicami na środku w rytmie We Are The Champions. Tańczą, śpiewają. Wszyscy kibice biegli, większość kibiców biegła na murawę.
Awans do pierwszej ligi stał się faktem, a bramkę, która przypieczętowała awans do wyższej klasy rozgrywkowej, trzydziestej dziewiątej minucie gry z rzutu karnego dla drużyny pomarańczowej.
Marzenia się spełniają, ciężko na to pracowaliśmy. Na każde marzenie bardzo ciężko trzeba zapracować i myślę, że wszyscy się teraz bardzo cieszymy i jest parę dni na to, żeby się cieszyć.
Już strzeliły korki od szampanu?
Tak, korki strzeliły, wino też strzeliło, więc myślę, że będzie bardzo wesoło, bo za, za ten sezon nam się bardzo, bardzo należy.
Dzisiaj było ciężko. Wydawało się, że, że to będzie jednak łatwiejszy mecz.
Wyszliśmy za bardzo rozluźnieni, wydaje mi się, już bardziej myśleliśmy, co będzie po meczu, a jednak musimy wiedzieć, że żadna drużyna tutaj nigdy się nie położyła, żeby, żeby nam łatwo było wygrać i dzisiaj też później zaczęliśmy troszkę grać normalnie na swoim zwykłym poziomie i, i dało, dało, dało się.
Cieszę się bardzo, że, że moja bramka zdecydowała o tym, że żeśmy awansowali do najwyższej, do pierwszej ligi. No ale cały zespół na to, na to zapracował i, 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 i przez, przez pół roku, przez pół roku na pewno, na pewno, na pewno żeśmy na ten awans na pewno z przebiegu tego półrocza żeśmy zasłużyli. Byliśmy zdecydowanie najlepszą drużyną w tej, w tej grupie. No i tylko cieszyć się, że, że możemy teraz świętować awans, chociaż nie było łatwo, mieliśmy, mieliśmy w połowie rundy malutki kryzysik, ale najważniejsze, że pod koniec cztery cztery mecze z porządku żeśmy wygrali i to my jesteśmy na dzień dzisiejszy w pierwszej lidze.
Wreszcie się udało awansować. Radość chyba ogromna.
No oczywiście, że tak. To spełniło mi się moje marzenie jakieś tam z młodzieńczych lat, gdzie jako kibic przeżywałem awans z klubem do, do pierwszej ligi. No to jest też awans do pierwszej ligi, ale troszeczkę innej. Ale no niezmiernie się cieszę, że to, że to się stało na kolejkach wcześniej i myślę, że każdy w Ostrowcu dzisiaj jest szczęśliwy.
Moje, zawodników, działaczy, kibiców spełniły się. Na to pracowali ciężko piłkarze, to było widoczne, chociaż w nie wszystkich meczach byliśmy zadowoleni, ale u siebie nie przegraliśmy żadnego spotkania, to chwała. Chciałbym z tego miejsca no, podziękować zawodnikom, że bohaterom tego, tego sukcesu za to, że zrobili wszystko, żeby dla Ostrowca zrobić tę pierwszą ligę i profesjonalnie podchodzili do treningów, za to im dziękuję. No i myślę, że ta pierwsza liga będzie wyzwaniem dla, dla niektórych, bo na pewno nie wszyscy tutaj zostaną, na pewno zmienią barwy, niektórzy, takie mam odczucia, do końca też tego nie wiem, ale myślę, że jeżeli to zostaną stworzone warunki, to światełko będzie coraz jaśniej zielone się świeciło.